Temu żyli romantyczny Jack i jego urocza dziewczyna,
And his lovely date.
Jack, what are you doing?
Jack, co ty wyrabiasz?
Sharon.
Tylko seks ci w głowie.
Together they went on vacation to an enchanted castle.
Celem ich podróży był nawiedzony zamek.
Ile razy mam ci powtarzać, że nie?
There he found Mary.
Jack spotyka Mary.
There was only one problem.
Był tylko jeden problem.
The true love of his life has been dead for two hundred years.
Nowa ukochana Jacka nie żyła już od dwustu lat.
Jestem chyba zmęczona.
Now it's the ghosts versus the guests.
W zamku pojawiają się duchy.
Jack, nie próbuj mi nawet wmówić, że zakochałeś się w duchu.
How many ghosts are there here?
Just kidding.
To tylko na niby taki trik.
You're a ghost, I'm an American.
Ty jesteś duchem, a ja Amerykaninem.
It would never work out.
To nie ma sensu.
Rzucasz mnie dlatego? Mam nadzieję, że ma przynajmniej osobowość, bo sprawiasz mi wielką przykrość.
This is too psychotic for me. Daryl Hannah.
Daryl Hannah, Peter O'Toole,
Peter O'Toole. Sorry, Peter. Steve Guttenberg.
Steve Guttenberg.
I know looks aren't everything. I, I'm it's just that they can help so much when you kiss you. There's nothing like a vacation to give your spirits a lift.
Nic lepiej niż wakacje nie podniesie cię na duchu.
High spirits.
Zjawy. Dystrybucja Imperial Entertainment Warszawa.